Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Ja nazywam się Grażyna Adamska, jestem kwantową mentorką i na co dzień pomagam kobietom i mężczyznom uwalniać się od tych destrukcyjnych emocji oraz negatywnych programów i przekonań z podświadomości, tak aby z łatwością, lekkością i przyjemnością realizowali swoje marzenia w każdej dziedzinie swojego życia. Korzystam przy, przy tym z różnego rodzaju technik kwantowych, takich jak wizualizacje, medytacje w stanie teta, dwupunktu, Theta Healing, Soul Body Fusion, Kronik Akaszy, a także Prosperity. Dzisiaj chciałabym omówić bardzo ważny temat. Temat, o którym bardzo często się zapomina, a jest istotny i ważny w budowaniu relacji. Mamy pięć sposobów okazywania miłości i każdy z nas funkcjonuje, wykorzystując maksymalnie dwa z nich. To znaczy dwa są tymi dominującymi. Przez to, że my nie mamy świadomości o tych pięciu istniejących, bardzo często doprowadzamy do tego, że są zgrzyty pomiędzy nami, naszymi partnerami, bo nie mając świadomości, w jaki sposób nasz partner okazuje nam miłość, my wymuszamy niejako, że powinien to robić tak, jak my umiemy, jak my pokazujemy. Pierwszy sposób okazywania miłości jest poprzez słowa. Kocham cię, uwielbiam cię, jesteś piękna, uwielbiam spędzać z tobą czas. Bo właśnie dla nas kobiet, ale nie tylko, słowa te mają potężną moc. Oczywiście wibracja tych słów też działa swoje na polu energetycznym. Ale jest to tylko jeden ze sposobów, z tych pięciu okazywania miłości. Drugim ze sposobów jest robienie czegoś dla kogoś. W tym zazwyczaj dobre są, dobrzy są mężczyźni, aczkolwiek my kobiety również. Okazywanie miłości poprzez wykonywanie dla kogoś czegoś. Skoszenie trawnika, pojechanie z samochodem do naprawy, posprzątanie w domu, ugotowanie obiadu, czyli stworzenie jakiegoś posiłku z miłością. To wszystko to jest druga forma okazywania miłości. To jest kocham cię powiedziane w czynach. Trzeci sposób to spędzanie czasu z daną osobą. To też jest wyrażanie miłości. To, że ktoś lubi iść z tobą do kina, posiedzieć z tobą przy obiedzie, przy kolacji, posiedzieć z tobą w ogrodzie, iść razem na spacer. To jest wyrażanie miłości. To jest mówienie kocham cię, bo uwielbiam spędzać z tobą czas.
Czwartym sposobem jest kontakt fizyczny, czyli te wszystkie czułości, przytulanki, dotknięcia, chwyt, chwytanie się za ręce, otulenie się. To wszystko wiąże się z czwartym sposobem okazywania miłości. W tym momencie potrzebujesz bliskości. Poprzez bliskość pokazujesz, jak ważna jest dla ciebie ta osoba. To jest mówienie kocham cię poprzez przytulenie danej osoby, poprzez buziak, poprzez seks, tak? Poprzez tą właśnie bliskość fizyczną. Natomiast piątym sposobem okazywania miłości to jest kupowanie prezentów. Poprzez taką, taką formę okazywania miłości mówię, że wydaję na ciebie pieniądze, bo cię kocham, bo jesteś dla mnie ważny, bo jesteś dla mnie ważna, więc daję ci prezent. Lubię, uwielbiam, gdy się uśmiechasz, gdy otwierasz to, ten podarek ode mnie. Pamiętajcie, że jest pięć sposobów okazywania miłości. Każdy z nas funkcjonuje, wykorzystuje dwa z nich, maksymalnie dwa z nich, one są dominujące. Dlatego jeśli następnym razem e, zaobserwujesz swojego partnera, że on nie mówi na przykład do ciebie kocham cię, ale pozmywał za ciebie naczynia, pozmywał dla ciebie naczynia, albo kupił ci jakieś kwiaty, kupił ci jakiś prezent, albo e, przyszedł do ciebie i po prostu cię przytulił na twoje kocham cię, to jest właśnie ta odpowiedź. Zaobserwuj zachowanie swoje, zaobserwuj zachowanie swoje, swojego partnera i sprawdź, które są dominujące te formy wyrażania uczuć, wyrażania miłości. Wtedy zrozumiesz, że nie możesz oczekiwać od niego, żeby ci powiedział słowami kocham cię, bo on to robi na przykład przez kontakt fizyczny, bądź prezenty, bądź wspólne spędzanie czasu. I to jest właśnie to jego kocham cię. To jest istotne w budowaniu relacji po to, aby były one pełne miłości i świadome. Kiedy wiesz o tym, w jaki sposób twój partner okazuje miłość, wiesz, że cię kocha, bo to dostrzegasz. Niekoniecznie w słowach, niekoniecznie czasami w czynach, ale poprzez jego formę wyrażania miłości. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli podobają Ci się filmiki na moim kanale, zasubskrybuj go.